Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Fair Play. Wczoraj oczywiście chyba większość z Was, albo oczywiście ci, którzy lubią KSW, oglądaliście walkę Pudziana z Nastulą. No, Nastula to już chyba te lata świetności minęły. Pudzian cały czas jest w dobrej formie wytrzymałościowo-fizycznej. No i oczywiście jest prawie w moim wieku, czyli widać, że ludzie w moim wieku, bo on jest z 7 lutego, ja jestem z 11, ten sam rocznik. I również Pudzian, tak samo jak ja, ma super kondycję i jest bardzo silny. Żartuję, ja nie mam kondycji. Dobra, okej. Fair Play, mapa przełęcz, Sturar Emil, czyli niszczyciel czołgu siódmego tieru niemiecki, a gracz o niku Adom. Cześć!
Cześć, cześć, witam.
Właśnie wykonał fair zadanie. No może na początku kilka słów na temat <clears throat> tego niszczyciela czołgów, bo ja niestety muszę się przyznać, że go przeszedłem, można powiedzieć, z wymiennego doświadczenia, głównie dlatego właśnie, że wszyscy mówili, że nie jest fajny. A jak twoim zdaniem, po tych, nie wiem ile bitew rozegrałeś na tym czołgu, czy jest to fajny czołg, czy jednak niezbyt fajny w porównaniu na przykład do następnych Borsuka i tak dalej?
Póki co to mam jeszcze stokowe działo na tym, ale gra mi się nim świetnie. Kamuflaż ma bardzo dobry. Tu na przykład KW3 mnie w ogóle nie widzi. Dosyć celne działo.
Mhm.
Penetracja jedynie trochę słaba, ale da się przeżyć.
A ty już masz to topowe działo założone?
Brakuje mi tylko 3000, więc tuż, tuż.
No, bo oczywiście ten czołg, ten niszczyciel czołgu niemiecki ma dwa działa i wszyscy oczywiście napalają się na to lepsze działo, które ma 490 uszkodzeń. Jest to naprawdę bardzo dużo jak na siódmy tier, ale tych pocisków, nie wiem dokładnie, ale chyba jest 12. Wolno przeładowuje, czyli w tej chwili mamy przeładunek w okolicach 7 sekund, a na tym następnym dziale jest to w okolicach 12 chyba czy 13 sekund, czyli o wiele wolniej. A to działo stokowe nie jest takie złe. W zasadzie 300 obrażeń i 170 penetracji. No jak się rzuci na topkę, to wystarcza, nie?
Tak, ale tu przed chwilą było widać KW3, dwa strzały, obydwa nie przeszły, więc jednak troszeczkę więcej mogłoby być penetracji.
No. No ale KW3 to jest twardziel i jeszcze on tam był pod takim dziwnym kątem.
Tak.
Okej, ale nie idzie ci źle w zasadzie. Po 3 minutach już 1700 obrażeń, czyli nie jest zły wynik. No i zaraz dojdziemy do sytuacji, kiedy zachowałeś się fair w stosunku do drużyny. Czyli mecz wygrany w zasadzie, nie? U nich zostały 3 artylerie i kilka czołgów. No i, a w ogóle jak twoim zdaniem, czy warto właśnie grać fair w tej grze, czy jednak trzeba się wkurzać, obrażać innych i zabijać swoich, jak cię wkurzą?
Ja uważam, że gra fair play jest bardzo dobra, bo inni mają o Polakach złe zdanie, że jest nas dużo, a wszyscy mówią, że właśnie dlatego, że nas jest dużo, no obrażają nas, piszę, ja na przykład napiszę elo w PL, od razu ktoś napisze o Polish, noobs i takie tam. I właśnie taką grą możemy fair play pokazać, że nie jesteśmy tacy, jak oni twierdzą.
Dobra, i widzimy tutaj, trzeba uważać na tej mapie, czyli przypominam, jest to przełęcz. Diego źle zjechał. A ty nam tu pokaż, jak się powinno zjeżdżać, czyli delikatnie, delikatnie i myk.
Tak.
No i zjeżdżasz i na razie ten Diego tak się patrzy na ciebie, obserwuje.
Póki nie widziałem go. To znaczy widziałem go, ale no nie kojarzyłem.
No. Najpierw Diego napisał za mną, wiesz? No to.
Tak. I wtedy zauważyłem na minimapce, że on mnie woła.
Aha, czyli Diego za mną, więc Diego Boroczek taki.
Patrzę.
Mecz wygrany w zasadzie, ostatni czołg został. Nie musiałeś mu pomagać, tak naprawdę on już nic nie zrobi w bitwie, ale jednak no, to, że tak poprosił cię o pomoc, spowodowało, że jednak chciałeś tej pomocy udzielić.
Tak. Tu jeszcze byłem na TeamSpeaku z kolegą w Plutonie, Salar 1.1 i mu powiedziałem na TeamSpeaku, podjedź, pomóż mi, wepchniemy tego T3485.
No i właśnie widzimy, podjeżdża kolega, który na początku źle trochę popchał, wręcz go dopchał.
Tak, nie wiedział jak, nie wiedział jak.
<laughs> Ale już widać, tak naprawdę nie musieliście to zrobić, ale uwolniliście T3485, a przypominam, od 24 grudnia moim zdaniem dosyć prosta misja na T3485M. Polecam ją robić dla wspólnej zabawy na twierdzach na szóstych tierach. Będzie to idealny czołg do dobrego zarobku. No i thanks for friend, good game i tak dalej, czyli bardzo miło zakończona, szybka bitewka. Jak widać, trwała ona 6 minut. Ty byłeś tu najlepszym zawodnikiem i 2200 obrażeń, nawet dobry wyniczek zrobiłeś. Również kolega z Plutonu też dobrze zagrał.
Okej, no to w zasadzie ja teraz ostatnio pokazuję kilka powtórek ostatnio w Fair Play pokazałem właśnie z czegoś innego niż zostawianie tego szóstego czy ósmego killa dla zawodnika, ale tak myślę, że różne są zachowania fair. Właśnie w ten sposób też pokazujemy, że Polacy tak naprawdę są bardzo pomocni i grają for fun. Nie wszyscy, myślę, że tylko ułamek tych Polaków to są ci, którzy wyzywają, zabijają i mam nadzieję, że coraz mniej takich graczy właśnie polskich będzie grało w grę World of Tanks.
Tak, jeszcze chciałbym dodać, że dwie bitwy później grałem KW2 na tej samej mapce i zjechałem właśnie tak samo jak T3485 i wołałem wszystkich, już kolegi ze mną nie było w Plutonie i nikt mi nie chciał pomóc, więc takie.
No niestety, niestety. Ja tak tylko przypomnę, że dzisiaj oczywiście niezbyt moim zdaniem fajny czołg w kalendarzu adwentowym, czyli Chinukai. Oczywiście jeżeli ktoś się napala na Chinukai, no to za 200 zł może kupić Chinukai, a przy okazji 14,5 tysiąca golda oraz miejsce w garażu. Przypominam, że dzisiaj jest też ostatni dzień w drugiej kampanii, jutro dzień wolny, a od wtorku zaczyna się trzeci etap, znaczy koniec drugiego etapu dzisiaj. Od wtorku zaczyna się trzeci etap trzeciej kampanii. Już gra na dziesiątkach i tutaj przypuszczalnie te właśnie obyte na Clan Warsach klany podciągną swoje drużyny. Mam nadzieję, że właśnie my też podciągniemy kilku zawodników. No i w zasadzie to tyle. Chciałbyś jeszcze kogoś pozdrowić?
Tak, oczywiście mojego kolegę z Plutonu Salara 1-1, Stacha, Masakrę i Red Dragons 7.
Bo teraz nie byłeś w klanie, ale w tej chwili już jesteś w jakimś klanie, tak?
Nie, nie, nie jestem.
Aha, dobra.
Ale mam zamiar właśnie dojść do mojego kolegi, który ma ZG.
Okej. Okej. No to dziękujemy wszystkim za uwagę i zapraszamy do następnych filmików. Trzymajcie się.